Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy. I dzisiaj odcinek na temat rozciągania wewnętrznej części uda, czyli poprawiamy również mobilność naszych bioder. To jest bardzo ważne, żeby te ćwiczenie rozciągające wykonywać prawidłowo, aby nie doprowadzać do uszkodzenia kolana albo właśnie stawu biodrowego. Zapraszam serdecznie. Ćwiczenie na wewnętrzną część uda, żeby dobrze tutaj mięśnie porozciągać, możecie wykonywać na podłodze z jedną nogą na kolanie lub na krześle, więc wtedy nie na kolanie, tylko noga jest na podłodze, a druga noga jest na krześle. Ale zasada i praca tutaj naszych mięśni jest taka sama. Więc co jest najważniejsze? Kiedy odstawiamy naszą nogę, to tą, którą będziemy chcieli rozciągać, odstawiamy ją pod kątem, do którego czujemy, że nie odwracamy całej sylwetki, że nie wykonujemy rotacji górnej i dolnej części ciała, bo to oznacza, że ten mięsień jest przykurczony i zakres ruchu w stawie biodrowym jest bardzo ograniczony i nie jesteśmy w stanie odwieść samej nogi. Więc każdy ruch górnej części ciała, która podąża za nogą, oznacza, że nie pogłębiamy rozciągania. Nasze ciało kompensuje, bo chcemy tą nogę ustawić dalej. Ta pozycja stopy wewnętrznej krawędzi z kolanem to jest już maksymalne rozciąganie. To oznacza, że ma się dobry zakres ruchu w stawie biodrowym, ale osoby, które te mięśnie mają przykurczone, nie wykonają tej pozycji prawidłowo. Będzie występowało wysunięcie kolana do przodu, bioder do tyłu i przekręcenie sylwetki w kierunku nogi, nad którą pracujemy. Także tutaj dużo czynników może zmienić ustawienie naszego ciała i nie będzie nam pomagało w rozciąganiu tego mięśnia. Więc zacznijcie sobie najpierw na podłodze, żeby ustalić pozycję nogi, bo jeżeli ustawicie krzesło przed sobą, no to już będzie trudniej. Ale na początek tylko odstawiamy nogę i koncentrujemy się na tym, czy w momencie, kiedy odstawiamy stopę, nasze kolano podąża za kierunkiem stopy. Bez jakiejkolwiek zmiany reszty naszego ciała. To jest tylko noga w stawie biodrowym. O to nam chodzi. Więc szukamy tego zakresu ruchu na jedną i na drugą stronę. O, czuję, że kolano, że przesuwam się do tyłu, czyli to będzie mój maksymalny zakres ruchu, tak? Ktoś inny, o, przesuwam kolano do przodu, no to znaczy, że muszę tą nogę trochę odstawić, żeby ściągnąć pośladki i wypychać kolano do tyłu bez jakiejkolwiek zmiany górnej części ciała. Więc tu sobie ustalacie, jeżeli chcecie krzesło, gdzie to krzesło trzeba postawić.
I to będzie pierwsze ćwiczenie. Zacznijmy sobie najpierw od prawej nogi. Powiedzmy, że to jest te maksymalne. I teraz będziemy rozluźniać, czy kolano nam się lekko przesunie do przodu, a w momencie, kiedy robimy wydech, ściągamy mięśnie pośladków. I automatycznie kolano zmieni nam pozycję, bo co? Bo wypychamy biodra do przodu. To jest dla nas ważniejsze. Nie koncentrujemy się na wypchnięciu kolana, koncentrujemy się na ściągnięciu pośladków, które powodują lekki ruch bioder do przodu. Spróbujemy to pokazać z innej perspektywy. Na rozluźnionych mięśniach te kolano będzie nam się przesuwało do przodu. Teraz kiedy napinam pośladki, obydwa, kolano się ustawia. Zobaczcie, tu kolano jest dalej niż stopa, więc muszę to skorygować i ustawić stopę w linii z kolanem. Rozluźnione, napięte mięśnie pośladka. Rozluźnione, napięte. W taki sposób pracujemy na samym początku. Z ustawieniem stopy, tak jak Wam to przed chwilą objaśniłam. Rozluźniamy i napinamy mięśnie. Po kilku powtórzeniach próbujemy utrzymać tę pozycję, czyli pośladki są cały czas ściągnięte, oddychamy. Możemy wykonać 1, 2, 3 oddechy i znowu rozluźnienie. I znowu napinamy, trzymamy. Jeden wdech, drugi wdech, trzeci wdech i rozluźniamy. Zmienimy stronę. To samo, wiemy jak już sprawdzić tą pozycję i znowu rozluźnione mięśnie i napięte pośladki powodują, że pracujemy nad mięśniami wewnętrznymi uda. Wzmacniamy pośladki i rozciągamy udo. Wdech i wydech, ściągnięte pośladki. Sprawdźcie, żeby sylwetka też tutaj się nie zmieniała, nie pochylała się w żadnym kierunku. Wdech i wydech. Kolano względem stopy zawsze w linii. Że sprawdźcie, czy nie jest za bardzo wysunięta stopa, czy za blisko. Jeżeli się unosi pięta, to znaczy, że stopę trzeba jeszcze bardziej odstawić. Wdech i wydech. I trzymamy. Wdech i wydech. I jeszcze dwa razy wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. To jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie. Kiedy ta noga już jest przynajmniej pięta w linii z kolanem. Bo jeżeli jest ta noga gdzieś bardziej pod kątem, tak przedni narożnik, to te pierwsze ćwiczenie na razie, dopóki nie zwiększycie zakresu ruchu. Kiedy mamy już ten zakres ruchu zwiększony, mięśnie są już bardziej rozciągnięte, to Nawet jeżeli kolano jest i stopa lekko ustawione pod kątem, to już nie będzie narożnik, to już będzie trochę dalej, ale pięta już prawie jest w linii z naszym kolanem, to możemy pogłębiać rozciąganie przez przenoszenie ciężaru ciała na tą nogę. W momencie przenoszenia ciężaru ciała znowu pracują pośladki. Wdech, pośladki rozluźnione, wydech, napięte obe, prawy, lewy i ruch pod kątem. Wdech i wydech. Nie wykonuję ruchu na boki. Zwróćcie uwagę, bo jeżeli będę wykonywać ruch na boki, to będzie mi tu ciężko pracować z tą moją nogą. Ta noga mi tu blokuje ten ruch, więc będzie to bardziej z kołysania bioder. Ja przesuwam ciężar ciała na prawą nogę. Wdech i wydech w taki sposób. Możecie też czuć drugą stronę, że się rozciąga. Wdech i wydech. I znowu wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie. Powtórzmy jeszcze jeden raz. I zmieniamy nogę. I znowu. No, gdzie ta stopa jest? Czy bardziej z przodu tutaj, jak sobie takie wyobrazicie, już to też porównywałam kiedyś takiego zegara wielkiego. Jesteście na środku, tu macie 12 przed sobą. Będzie mieć odwrotnie niż ja, czyli tu będzie dziesiątka, jedenastka, tu będzie jedynka, dwójka. Więc jeżeli jest tak na 11, dziesiątce, no to tego ruchu jeszcze nie wykonujemy. Dopiero gdzie już tak będzie bardziej na dziewiątce. Dziewiątka, dziesiątka, tak pomiędzy tymi godzinami na zegarze, to wtedy możecie dodać ten ruch. Wcześniej nie, bo nie ma tego zakresu w biodrze i tak, więc nie ma co forsować, bo tu w dalszym ciągu ciało będzie próbowało kompensować przez ściąganie bioder, kolana do przodu, a biodra do tyłu. Więc dopóki nie jest to tak bliżej godziny 9, to tylko pierwsze ćwiczenie. A jak już jesteśmy bliżej dziewiątki, czy z drugiej strony trójki, to już z ruchem ciała, z bioder. Ruch wychodzi z bioder. Wdech, wydech, ściągamy pośladki. Barki, ramiona teraz odpoczywają, są rozluźnione. Wdech i wydech. Świetnie, jeszcze dwa razy.
Wdech i wydech. I uważam, że te dwa ćwiczenia na początek, szczególnie dla osób, które mają bardzo mały zakres ruchu w stawie biodrowym, te dwa ćwiczenia Wam w zupełności wystarczą. Najważniejsze jest, żeby nie forsować, robić na miarę swoich możliwości. Czujemy, że mięsień jest rozciągnięty, ale nie ma bólu. Te ćwiczenia nie mają sprawiać bólu, nie mają sprawiać dyskomfortu. Nie przekraczajcie tej granicy. Pamiętajcie, ja mówiłam już o tym w poprzednich odcinkach. Mamy tą skalę od 1 do 10. Trzymamy się maks tej ósemki naszej. Pamiętajcie. Ale może oglądają osoby, które mają większy zakres i chcą tutaj jeszcze bardziej pracować. Więc teraz już ta noga nasza będzie w linii z godziną 3 i 9. W momencie, kiedy macie ściągnięte pośladki. To jest ważne, żeby ta stopa była tak jakby prostopadle do kierunku naszego kolana. Taki kąt 90. Można sobie, jeżeli sobie odrysujecie linię, wyobrazicie, jeżeli wyobrazicie sobie, że prawa stopa jest na linii prostej, tu kolano też na tej linii jest ustawione. Teraz z kolana idzie druga linia prosta, to tu tworzy nam się kąt 90 stopni. Przy rozluźnionych pośladkach te kolano zawsze lekko się wychyli do przodu, ale przy ściągniętych będzie w linii z kostką. I co tu możemy jeszcze dodać? Czyli tylko już dla osób, które mają duży zakres ruchu, chcą powiększyć i stopa, kolano są w linii z naszym zegarem trójka, dziewiątka. Znowu przenosimy ciężar ciała, ale już nie pod kątem, tylko na bok. Tak jak stopa. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I będziecie czuli. To może być tylko lewa, ale może też być prawa. Chociaż dla osób, które już są bardziej rozciągnięte z większym zakresem ruchu w stawie biodrowym, to ta wasza lewa noga nie będzie aż tak odczuwalna. Bardziej będziecie czuć tą, nad którą pracujemy. Czyli ja jestem waszym lustrem, moja lewa, wasza prawa. I uwierzcie mi, ta technika rozluźniania i naciągania, rozciągania mięśni jest naprawdę super efektywna i jest super bezpieczna.
Bo nawet jeżeli stwierdzicie, że przycisnę mocniej, to nie trzymacie tego na długi okres czasu, tylko przez chwilę rozluźniam wdech i rozciągam mięśnie, wydech. I znowu wdech i wydech, rozciągamy mięśnie. Kiedy poczujecie, że te mięśnie czują się swobodnie w tym maksymalnym ustawieniu, to dopiero wtedy możecie pozostać w tej pozycji przez jeden długi oddech, czy przez dwa długie oddechy. I rozluźniamy. I znowu możemy trzymać przez jeden lub przez dwa oddechy. Ja wiem, że jest wiele osób, specjalistów, szczególnie właśnie z branży tutaj jogi, którzy twierdzą, że taka technika nie działa. Działa. Ja jestem tego dowodem. Ja się w taki sposób rozciągałam całe życie i tak pracowałam i pracuję z wszystkimi moimi klientami i efekty są superowe. Naprawdę. Uważam, że nawet szybciej ciało reaguje, bo jego nie forsujemy. Musimy współpracować z naszym ciałem, a nie z nim walczyć. Kto się ze mną zgadza? Napisać w komentarzu. I rozluźniamy. Zróbmy to samo. I tu zauważycie, bo naprawdę będzie bardzo mało osób, które stwierdzą, że mają taki sam zakres ruchu po prawej i po lewej stronie w stawie biodrowym i odczuwalność rozciągnięcia tych mięśni. Więc dopasujcie. Jeżeli jedna strona jest mniej rozciągnięta, to nie ma co ciągnąć, bo ta była bardziej, tylko zrobić na zakres ruchu, który jest prawidłową techniką i kontynuować więcej powtórzeń. Więc powiedzmy, że lewa jest słabsza, zaczynacie od lewej, robicie kilka powtórzeń na prawą i wracacie z ćwiczeniami do lewej, albo odwrotnie. Nie polecam koncentrować się tylko na jednej części ciała, bo może dojść do tego, że znowu zmienicie ten balans. Okaże się, że ta, nad którą pracujecie podwójnie, jest rozciągnięta, no i teraz ta druga strona została gdzieś tam z tyłu, więc najlepiej jest wykonywać ćwiczenia rozciągające, wzmacniające zresztą też, na obie strony, z tym, że kilka powtórzeń dodatkowych na stronę ta, która potrzebuje więcej czasu na to, żeby zareagować i wyrównać się, zbalansować się z tą drugą stroną. Więc jeżeli ta druga strona jest słabsza i jesteśmy tu na tej dziesiątce czy jedenastce, no to nie będziemy trzymać tak długo. Jeden, dwa oddechy wystarczy. I po pewnym czasie będziecie czuli, że zakres ruchu się zwiększa. Aż i lewa i prawa stopa będą ustawione w linii na naszym zegarze trójka, dziewiątka i bez problemu możecie ściągnąć mięśnie pośladków. Ja mogę też jeszcze przygotować takie ćwiczenia właśnie z mojej fitness jogi, gdzie wzmacniamy te mięśnie i też je przy okazji rozciągamy. Przygotuję dla Was też taki odcinek. Tyle na dzisiaj.
To wszystko na dzisiaj. Naprawdę te ćwiczenia, w zasadzie to jest jedno ćwiczenie tylko z różną opcją, w zależności od tego, jaki jest zakres ruchu w stawie biodrowym. Naprawdę na początek Wam w zupełności wystarczy. Jeżeli okazałoby się, że ciało nie reaguje po pewnym czasie, tu jakby się nie zwiększa ten zakres ruchu, nie zmniejsza się intensywność odczuwania rozciągania mięśnia, to napiszcie do mnie, przygotuję Wam kolejny trening, już taki bardziej specjalistyczny, żeby popracować jeszcze z mięśniami, które współpracują ze sobą w tym ruchu, bo być może, że one powodują, że coś tam jest blokowane, a nie akurat tylko na nasze mięśnie wewnętrzne uda. Dziękuję Wam bardzo. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze i pamiętajcie, rozciąganie jest bardzo ważne. Im więcej ćwiczycie na siłowni, im więcej dźwigacie ciężarów, im więcej wykonujecie jakichś takich naprawdę siłowych treningów, Wasze ciało, Wasze mięśnie potrzebują porządnego rozciągania po to, aby właśnie utrzymać zakres ruchu, który jest bardzo ważny, i utrzymać elastyczność mięśni. Czyli jeżeli gdzieś tam przy jakimś dynamicznym ćwiczeniu coś nagle się gdzieś przestawi, poślizgnie się stopa, nic Wam się nie stanie, bo jeżeli mięśnie są elastyczne, one to przyjmą. Jeżeli są sztywne, to będzie kontuzja, naderwie się wiązadło lub uszkodzi się mięsień i wtedy będziecie po prostu wyautowani z ćwiczeń na jakiś czas, a ja wolę, żebyście ćwiczyli cały czas. Ćwiczymy z głową, a nie przeciwko własnemu ciału. Chciałabym wszystkim Wam jeszcze podziękować za dołączenie do programu. Wspieram fitness bez ściemy, bo dzięki Wam mogę się skoncentrować na tym. Jest to na razie moja <laughs> główna praca, praca na YouTubie. Także bardzo, bardzo Wam za to wsparcie dziękuję i tak jak zawsze powtarzam, jest to też ważne dla algorytmu, dla którego jest to jeden z czynników powodujących, że może takie filmy pozycjonować gdzieś wyżej w kolejce dla większej publiczności. Dziękuję wszystkim, którzy korzystają też z płatnych podziękowań. Taka jednorazowa forma wsparcia mojego kanału. Zapraszam do sklepu naszego internetowego. Tam czekają na Was różne motywy. Nad kolejnymi już pracuję. <laughs> Sama sobie dokładam pracy, ale lubię takie zajęcia, więc z przyjemnością to dla Was robię. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze kciuki. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia w następną sobotę.